Cześć, dzisiaj pogadamy sobie o nożach, o polskich nożach z manufaktury L K W, czyli Libra Knife Works. Dlaczego o nich? Ano dlatego, że mam aż dwa noże z tej stajni. Pierwszy to jest Fox, tak się prezentuje, a drugi to Rebeliant. Dwa ciekawe noże z głownią stałą. Dlaczego właśnie o tym, o tym producencie, czy o tym wytwórcy? No myślę, że, że czas nadszedł na to, żeby powtórzyć sukces firmy Za-pas. Jeżeli interesujecie się tematyką nożową, to pewnie no nie mogliście nie zauważyć dużego, że tak powiem, hype'u na noże Za-pas, który miał miejsce w tym roku i w roku ubiegłym. Gdzieś tak zaczął się mniej więcej e, chyba półtora albo dwa lata temu. I na całym świecie, na, na blogach, na e, kanałach YouTube'owych zajmujących się tematyką nożową e, pojawiły się właśnie noże Za-pas, polskiej firmy Za-pas. To uważam za ogromny sukces światowy, e, bardzo niewielkiego zakładu, e, który wyewoluował od po prostu działalności jednego nożoroba, czyli Daniela Pabisia, który postanowił rozszerzyć swoją działalność, zaczął wytwarzać noże bardziej budżetowe, ekonomiczne. Dał dobre ceny. No dzisiaj, dzisiaj te, można powiedzieć, że te ceny są dosyć niskie w porównaniu z cenami, które, które nam rzucają nożorob, nożorobowie czy knife makerzy, którzy tworzą niewielkie serie swoich noży, czy wręcz wytwarzają je w pojedynczych egzemplarzach. Stworzył też tańszą, tańszą markę, tańszą linię swoich noży, gdzie już poniżej dwustu złotych można dostać nóż z drewnianą rękojeścią w skórzanej pochewce, coś na wzór B P S Knife z Ukrainy, i to zostało dostrzeżone na świecie. Rzeczywiście bardzo dużo recenzji Zapasu, bardzo dużo testów, ale nie o tym, nie o tym. Ja chciałem o L K W, tak? Bo uważam, że L K W mógłby powtórzyć ten sukces Zapasu, bo ma co do tego wszelkie predyspozycje. Więc co to jest w ogóle ta Libra Knife Works? To jest firma, którą założył Radosław Łęgowik, twórca noży, który zajmuje się tą działalnością już od dwa tysiące siódmego roku, więc niedługo stuknie dwadzieścia lat tej działalności.
E, Najpierw oczywiście tworzył je hobbystycznie, potem zaczął być coraz bardziej znany, no więc tworzył ich coraz więcej, coraz więcej. No i teraz mamy taką sytuację, że noże L K W są dostępne dosyć powszechnie, przynajmniej pewna ich pula. Te najpopularniejsze modele są dostępne w internecie w sklepach takich jak Polish Custom Knives, Militaria kropka p l, Laplander kropka p l i pewnie jeszcze gdzieś tam, chyba na Przełaj jeszcze jest taki sklep turystyczny. Nie pamiętam teraz, ale być może jeszcze w kilku innych. Wśród nich jest właśnie też model Fox. E, Zwykle też jest Rebeliant. Te najpopularniejsze modele, czyli Crusher, Small Hero, Mini Puukko i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę tych modeli jest sporo i myślę, że możemy tu już mówić o produkcji na trochę większą skalę niż po prostu takiego typowego knife makera. Teraz tylko trzeba rozpędzić to koło, żeby ono ruszyło w świat. I naprawdę nie rozumiem, dlaczego akurat Za-pas osiągnął taki sukces, a o L K W w zachodnich mediach społecznościowych jest póki co cicho. Więc naprawdę chciałbym, żeby L K W powtórzył ten sukces, żeby pojawiły się recenzje na YouTubach, żeby się mówiło, tak, o kolejnym polskim producencie budżetowych, no może z troszkę wyższym budżetem, ale jednak budżetowych noży dobrej jakości, powtarzalnych, żeby po prostu ta nasza e, polska marka rosła w siłę. Na pierwszy ogień idzie Fox. Nóż typowo mm, obozowy, uniwersalny mógłbym powiedzieć. Ze względu na swój rozmiar nie jest bardzo długi, nie jest bardzo duży, nie jest gruby specjalnie. Zobaczcie, on ma tylko solidna konstrukcja, aczkolwiek dosyć cienki, jak na nóż taki bushcraftowy. Da się nim oczywiście batonować, ale to raczej nie jest jego główne przeznaczenie. Natomiast sama konstrukcja bardzo zwarta, kompaktowa, solidna. Jak we wszystkich nożach L K W mamy do dyspozycji dwa typy rękojeści, albo czarne G dziesięć, albo brązowa jutowa mikarta. To jest właśnie tak, taka wersja skręcana na śruby. Ta śruba, jak widzicie, lekko przyrdzewiała już. Trzeba pamiętać, że te noże są wykonane ze stali rdzewnej O dwa i ta stal rzeczywiście potrafi szybko złapać rudą, więc warto o nią zadbać. Nóż, jak mówię, fajnie leży w dłoni. Wygodny rozmiar jimping, który dobrze tutaj przytrzymuje kciuk i on jest dosyć ostry, więc raczej sugerowałbym używanie tego jimpingu w rękawiczce po prostu i wtedy nie ma żadnego problemu. Z tyłu mamy dupkę, nie ma tu jakiegoś takiego zbijaka, ale oczywiście no, można się tam jakoś posłużyć tym, tym fragmentem tangu, żeby coś rozbić, tak? Na przykład o, Myślę, że to będzie super jako dziadek do orzechów. Już w jednym filmiku pokazywałem, że w ten sposób można rozbijać orzechy włoskie. Pochewka, no cóż, według opisu na stronie L K W jest to Kydex. Wygląda jak jakiś po prostu tani plastik. Kydex zawsze mi się kojarzy z czymś bardziej wyrafinowanym, z czymś bardziej, no z czymś droższym powiedzmy. Natomiast to wygląda tak, no nie za specjalnie, no ale spełnia swoją rolę. Bardzo dobrze trzyma, nie ma tu jakichś większych luzów. No po prostu taka zwykła użytkowa pochewka. Jeżeli ktoś chciałby mieć coś lepszego, no to powinien pomyśleć po prostu o uszyciu skórzanej pochwy albo o dorobieniu sobie takiego kajdeksu u jakiegoś rzemieślnika, który się tym zajmuje i zrobi jakieś bajery, nie wiem, jakieś kolory, czy tam jakiś dodatkowy element mocujący. No tutaj jest taka naprawdę bazowa pochewka, nawet ta, ten system do mocowania jest taki bardzo prosty. Zresztą, no dobra, da się to odkręcić w razie czego, da się tam przejść tu śrubokrętem i odkręcić, natomiast no, jest to bardzo proste i tanie. Przejdźmy do drugiego noża, który wywołuje u mnie trochę więcej emocji, bo to jest Rebeliant. Rebeliant, nóż dłuższy, nóż bardziej taki, no coś w nim jest, tak? Nie wiem, czy każdemu się akurat taki kształt spodoba, ale dla mnie ta smukła linia, ta taka właśnie niczym nie zakłócona, piękna. No dla mnie to jest piękny nóż. Tutaj generalnie nie mam nic więcej do powiedzenia. No wszystko to, co powiedziałem przy Foxie, również mógłbym powiedzieć tutaj, czyli mamy dokładnie tą samą wersję z mikartą na śruby. Jest w tym samym miejscu jimping. No szlif również jest podobny. Tutaj też mamy o, szlif płaski, ale niewysoki, dosyć niski, dosyć mocny, tak? Ten nóż z kolei jest dosyć gruby i on zdecydowanie bardziej jest pomyślany pod kątem prac takich cięższych na obozie w lesie. Z pewnością batonowanie i przygotowanie ogniska to nie jest dla niego nic ponad siły. Tu również mamy taki wystający fragment, taką dupkę, natomiast tu już mamy trochę inny kształt, bardziej w, w kształcie takiego zbijaka do szyb, czy, czy do rozbijania jakichś powierzchni. Generalnie pod kątem wizualnym, projektowym ten bardziej mi się podoba i jest na pewno nożem bardziej wyrafinowanym. Pochewka identyko, nawet jakbyśmy sobie chcieli przełożyć ten nóż do tej pochewki, to zobaczcie, że ona pasuje.
A ten oczywiście tym bardziej. No, nie ma tutaj za bardzo o czym gadać, jest to to samo dokładnie. No trochę szkoda, bo noże za tą cenę, one nie są wcale tanie, no niestety. Tu jak mówiłem o nożach budżetowych, to mówiłem o tym bardziej pod kątem zachodniego odbiorcy, no bo Za-pas, jak wspomniałem, trafił bardzo, bardzo dobrze do zachodniego odbiorcy i tam też mocno chwalono ceny, które dla zachodniego odbiorcy są po prostu bardzo niskie, porównywalne z tym, co oferuje na przykład ukraiński B P S. Natomiast tutaj te ceny, powiedzmy, dla polskiego odbiorcy są już troszkę trudniejsze do przełknięcia. I jeżeli mamy nóż za ponad pięćset złotych, bo w przypadku tego noża taka jest cena obecna, taka stała, czyli jakieś tam pięćset pięćdziesiąt złotych, no to taka pochewka no trochę słabo wygląda. Oczekiwałbym czegoś lepszego. Jeżeli Kydex, no to trochę lepszej jakości, taki bardziej postarany, pokombinowany, przynajmniej z jakimś lepszym systemem do mocowania, czy z teklokiem albo z jakimś danglerem. No to to jest naprawdę takie, że aż chciałoby się powiedzieć, no, że jest to tylko przeznaczone do transportu, a tak naprawdę po zakupie powinno się to wyrzucić i przełożyć nóż do czegoś, co jest warte tego designu i tej ceny, nie? No ale to jest oczywiście tylko moje zdanie. Jak najbardziej pochewki są użytkowe, spełniają swoją rolę. Jeżeli komuś to jest obojętne, jak one wyglądają, no to, no to nie powinien w ogóle się przejmować tym moim gadaniem. Tak prezentują się z bliska. Spróbujmy sobie coś podziałać nimi.
I to tyle w tej recenzji. Mam nadzieję, że recenzja się podobała, że noże też przypadły Wam do gustu. Dajcie znać, czy macie jakieś doświadczenia związane właśnie z nożami L K W. Jeśli tak, to jaki model i jak się sprawuje. No i koniecznie dajcie też znać, czy uważacie, że ta firma ma szansę powtórzyć sukces zapasu, bo ja byłbym bardzo, bardzo z tego powodu zadowolony, bo uważam, że w moim prywatnym rankingu, albo nie, nie chcę, nie chcę faworyzować, nie chcę piętnować którejś z tych firm, natomiast powiem tylko tyle, że z, z modeli Za-pas w tej chwili nie mam żadnego. Miałem chyba trzy, trzy i wszystkie sprzedałem. Natomiast jeśli chodzi o L K W, mam trzy noże tej firmy. Więc to chyba mówi wszystko, co ja myślę o tych dwóch konkurujących ze sobą firmach, produkujących budżetowe noże. Co prawda L K W w trochę wyższym budżecie, ale nadal uważam, że są to noże, na które stać prawie każdego, jeżeli potrzebuje czegoś naprawdę solidnego, no i zrobionego w Polsce, bo to jest też istotne. Czekam na Wasze komentarze, a tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!